Hej, hej! Dziś film z serii Przegląd ogrodu. Pokażę Wam, co jak powschodziło i czy jestem nieudacznikiem życiowym. Zaczynając od foliówki, jedyną rzecz, jaką tu na ten moment mam, to jest mój melon. I patrzcie, jako jedyny mi się uchował jedna sadzonka. I tutaj ma już owoc, mniej więcej taka piłeczka tenisowa, ale tutaj wypuścił drugi pęd i kwitnie, więc jest szansa, nadzieja, że będzie więcej owoców. Tak. No tak dalej to pomidory, ale to nie są moje pomidory. I w sumie to bardzo ładne, duże są. Może miałabym szansę na pierwsze miejsce. Ten jest ogromny. W zdobyciu pierwszego miejsca w konkursie, jaki tworzą dziki. Ale ze względu na to, że nie ja je wysiewałam, tylko moja babcia z wujkiem, to nie będę sobie nabijać punktów. Ja wam pod koniec filmu pokażę, jakiego ja mam czempiona i będziecie po prostu w szoku. Wysiewałam w tym roku tylko pomidorki koktajlowe, ale pierwsze miejsce jest moje jak nic. Wychodzimy z foliówki, idziemy tutaj. I tutaj sobie trzymam. Nie wiem, czy poznajecie to wiadro, bo w sumie już batata nie ma, bo mój batat zgnił. Wstałam dzisiaj o 4:00, więc proszę nie krytykujcie mnie, bo wróciłam z pracy i pierwsze co zrobiłam, to poszłam nagrywać, bo w sumie naszła mnie wena, więc tak. I tutaj, mimo że batat zgnił, to oderwałam takie sadzonki. Wsadziłam je do ziemi i patrzcie, jak pięknie wyglądają. Są cudne. Ta to jest rewelacja, kocham ją i ona jest taka piękna, że stwierdziłam, że u mnie chyba bataty będą rosnąć na rabatach w formie roślin ozdobnych. Idziemy tu.
I tutaj kupiłam sobie w tym roku sadzonki. I kupiłam sobie dwie sadzonki. Tu jest druga. I to jest morwa. I jedna morwa jest biała, a druga morwa jest czarna. Tylko teraz wam nie powiem, która jest która. Ale mam duże nadzieje co do nich. I najbardziej oczekuję, nie wiem, gwiazd, po prostu promieni słońca, tańczących cyganów i tak dalej od tej czarnej, ponieważ bardzo lubię jeżyny. I jeżyny to są chyba moje ulubione owoce. I jeżeli to będzie smakować coś jak jeżyna, że będzie taki lekko kwaśnawy smak i to nie będzie takie jałowe, słodkie tylko, to ojejku. U mnie na pewno będzie, jeżeli będzie taki dobry smak. Bo nigdy tak naprawdę morwy nie jadłam i pokusiłam się, bo sadzonki były po 9 zł. Tak. Bardzo, bardzo mądre zagranie, ja wiem. Idziemy dalej. Tutaj jest fasolka szparagowa. Ja ją wysiewałam z babcią, w sensie pomagałam jej. A tutaj jest groszek cukrowy, który już chyba raczej na szczęście owoców nie będzie mieć. W sensie groszków zawiązanych, bo nie mieliśmy jak go przerobić, naprawdę. Wysiewajcie sobie partiami ten groszek cukrowy, bo później nie idzie tego zrywać. Bo jest tego tak dużo, że nic nie ubywa. Zrywacie, zrywacie i nadal jest tyle samo. Ale tutaj patrzcie. I do posiania kukurydzy zainspirowały mnie dziki. To jest ta kukurydza, co wysiewałam z nasion do robienia popcornu, który miała moja siostra. I tak. I one są już takie duże. Fajne, takie grubiutkie. No. Więc może coś z tej kukurydzy będzie. Mogłabym też iść na pole wykopać jakiemuś rolnikowi, znajomemu czy coś i udawać, że nic o tym nie wiem. Ale wiecie, wolę dręczyć moją siostrę, że sobie nie poje i tak dalej. No. A tutaj ode mnie ktoś zapożyczył mój pomysł z kukurydzą i pożyczył sobie moje namoczone nasiona i wsadził tutaj. I chyba nie muszę wam mówić, co jest nie tak z tą kukurydzą, bo no Porównajcie sobie. Wydaje mi się, że jest nie dość, że za gęsto, to jeszcze miejsce jej nie odpowiada i tak. Więc mówią, że dobremu ogrodnikowi to samo wszystko rośnie. Czy tam rolnikowi. Widzicie, kto jest dobrym rolnikiem? Ogrodnikiem. Ja chcę sobie zrobić pole lawendy. I ja tutaj pod lipą zrobiłam sobie, powtykałam po cięciu lawendy patyczki. I chyba mi się poprzyjmują niektóre. I powtykałam ich tu dużo, ale nie wiem, ile z tego przeżyje. Miejmy nadzieję, że jakaś większa część. I albo one tu zostaną, albo to będzie moje po prostu miejsce do rozmnażania lawendy. I będę je stąd wykopywać i przesadzać na przykład do tego sadu, co teraz sprzątamy. Więc tak. Jest plan, żeby mieć pole lawendy. Bo czemu nie? No. W sensie nie na polu, ino w tym. Na placu. Tak trochę dla owadów, wiecie, o co chodzi. Żeby pięknie wyglądało, pięknie pachniało i żeby, nie wiem, sąsiadom zrobić na złość albo coś. Jakby się ktoś zastanawiał, czy mój płotek, którego połamałam przypadkiem moją agresją z młotkiem, żyje, to poza tym jednym patykiem tak, trzyma się świetnie. Groszek, poza tym, że tak średnio chce się na nim piąć i woli te habazie, które są przed nim, no to... No, na temat tego badyla mam takie smutne odczucia, ponieważ w sumie to zaczyna mi się podobać to białe coś, ale co? Ani to nie pachnie, ani to nie ma pożytku dla owadów, nic to nie robi ino się kołysze. I trzeba to jeszcze podpierać, bo się zaraz połamie. Więc tego u mnie w ogrodzie nie będzie. Ale w sumie trochę rozumiem ludzi, którzy mają fiksum dyrdum na punkcie tego habazia. Tutaj mam piękny groszek z mieszanki. On jest chyba pachnący, bo tam trochę coś czuję, jak go wącham. I muszę sobie zebrać z niego nasionka i będę go wysiewać w przyszłym roku. Więc tak.
Ogólnie bardzo ładnie to wygląda, to miejsce. Tutaj jest rower, więc mi przeszkadza w nagrywaniu, ale ogólnie to wygląda ślicznie. Tu jeszcze będzie piwonia biała, więc no nieumyślnie, ale robię ładnie. Tu jest róża fioletowa. W kamerze wygląda bardziej na różową. Nie wiem dlaczego. I ona zaś złapała jakieś choróbsko, ale ona w zeszłym roku też była chora. I miała strasznie dużo kwiatów, więc ta róża jest jakaś dziwna. Trzeba będzie ją pryskać i nie wiadomo co jeszcze, ale daje radę. I co? Idziemy dalej. I przesadziłam sobie te pomidory z wiadra do takich większych skrzynek, gdzie wysiewałam mieszanki, które są badziewne i już nigdy w życiu nie kupię mieszanek. Ja tego pomidora, te tutaj, wyciepłam resztkę pomidorków koktajlowych, w sensie nasion, jakie kupiłam sobie. I nie wiem, kiedy je... 2 miesiące po wysiewie pomidorów normalnie wysiałam to dziadostwo i wzeszło, ma kwiaty i jeszcze zawiązało owoce, więc hello, co tu się dzieje? Ludzie mi mówili, no teraz ci to nie wyjdzie, w sensie nie z internetu, bo nie pokazywałam tego w internecie, bo to już jest wyższy level ignoranctwa, ale oglądałam filmiki i tam ludzie mówili, że no na ten moment, no to już tylko co? Z wilków sadzonki podpędzić, ukorzeniać i wsadzać do ziemi. Ale wysiałam i mam. I w sumie nawet są ładniejsze, bo nie są tak pokręcone jak tamte, co wysiewałam i w foliówce trzymałam. No. Tu mam nasturcję. Tamtą piękną, której dziki mi zazdrościli, to zdechła. Nie wiem dlaczego, ale zdechła, nie żyje i mam teraz taką. Ogólnie te nasturcje wszystkie są jakieś dziwne, bo rosną mi karłowate. A ja wysiewałam też te duże normalne i tych dużych normalnych mi praktycznie nic nie wzeszło, więc nie wiem, o co chodzi. Tak.
Chciałam karłowatych trochę i kupiłam sobie później normalnych, żeby mieć też ładne pnącze, a tutaj ząg. Powiem Wam, że wysiewanie bazylii do pojemników to jest jakiś żart i nie polecam tego, ale wysiewanie do gruntu to jest mistrzostwo, bo ja już zbierałam tą bazylię i no własna bazylia to jest taki zapach, o masakra. Nic ino siać. I w przyszłym roku, nie wiem czy to zimuje w Polsce czy nie, ale w przyszłym roku no to na pewno będę siała bazylię do gruntu albo do większego pojemnika. Zobaczymy, bo w tych małych przesadzanie tego, nie, ona to bardzo źle znosi i źle się ma. Więc wolę do gruntu. I tu mam piękne pomidorki już. Tak. Cudnie. Rumienią się. Ale moim faworytem na ten moment nie jest ani ten pomidor, ani ten. Patrzcie tego mistrza. To jest pomidor, którego wystawiam do konkursu u dzików na największy pomidor. Ja chcę zająć pierwsze miejsce i na pewno mi się to uda. Więc tak. Z takim gigantem będziecie rywalizować i wątpię, że wygracie, bo no, nie macie szans. Tak więc tutaj mam ewentualnie zastępstwo dla niego i jeszcze pewnie kilka się znajdzie. Także ten. Nie ma dla was nadziei. Chciałabym wam tylko tak powiedzieć.